Ja to jeszcze.
Siemanko, z tej strony Franio, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Już ustawiam kamerkę. Okej, pewnie widzicie dobrze. Patrzcie. Oczywiście spróbuję pobić swój czas tutejszy. Czyli tak całą mapę to na lotnisko. Ale my sobie ułatwimy i pojedziemy do Los Santos Customs. Okej. Mamy oczywiście stoper. trzy, dwa, jeden, start! Oczywiście jedziemy tą stroną. No nie! Jeśli będą uderzenia, to będziemy klikali pomiń. Bo jedno uderzenie to pomiń. Patrzcie, jakie dziwne cząsteczki lecą.
Tutaj.
Pomiń, klikaj. Mój kolega nic nie rozumie.
Ale jestem cicho.
Jezu. Więc ile czasu minęło? czterdzieści siedem seconds. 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 Albo to zaraz zrobimy. Mój kolega uderzy. Kolega uderzył.
Okej. O. No nie! Nie, nie. O. Nie, nie. Widzieliście to?
Zaraz zrobimy, kochani, taxi challenge. Mój kolega wydaje dziwne dźwięki, tym też się nie przejmujcie.
A nie, ja muszę już odpocząć. Mm, Jezu. No! No Jezu, te pety!
O, jak driftem przeleciał! Teraz już mi się nie udało, niestety.
Spadać. To. O! Idealnie skręcił. Tak ja muszę go wpalić. A, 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 U, U, U.
Się mój kolega tryharduje.
U, U. Wróciłem. Ile?
dwadzieścia osiem
A ciepło.
minut.
A potem?
To chyba sobie zobacz. E.
O! No, Franek! No też minuty.
dwadzieścia siedem minut, kochani, mój kolega już jedzie. O Jezu! <laughs> dwadzieścia siedem minut, a ja jechałem piętnaście minut. pięć minut, ha! Ale jaja.
To nie O ty, wiem co
Tak więc dojeżdżamy. Mój kolega ciągle wali, bo nie umie jeździć.
O Jezu, nie wujem! Wujem jest tylko ty...
Wtedy.
No. No coż mam po chodniku swoje jeździć?
Ech. Zaraz robimy, kochani, taksi challenge!
Pip, pip. O kurde, zapomniałem skręcić.
No możesz też jechać prosto. Oczywiście mój kolega już jedzie dwadzieścia siedem minut.
No szybko!
Pip, pip, pip. O Jezu.
No! Szybciej jechać! No.
Silnik mu się już dymi. dwadzieścia sześć minut. Pip, pip. No dojeżdża już bliżej lotniska.
No Jezu.
Mój kolega mówi, tak ja nie umie jeździć. O, silnik mu się pali.
O kurde.
Zarąbiście. A nie, nie przejmujcie się tym, że on przeklina.
Ja przykram. Uciekam.
No jeszcze je naprawić. Oczywiście mój kolega już jedzie dwadzieścia pięć minut.
Dość mam tego.
I nie zginiesz, bo masz nieśmiertelność.
dwadzieścia pięć minut.
Franek, ja jeszcze muszę ciebie spakować, więc yy, już.
Gdzie?
Koniec.
Nie.
Tak.
Tak więc mój kolega przejechał to w dwadzieścia pięć minut trzydzieści sekund.
Koniec dziś.
I teraz przechodzimy na tryb normalny, bez oprócz tego reżyserskiego.
Oszukałeś!
Mój kolega oczywiście przejechał to...
Ja tylko tak na niej pilnuję. On nie oszukał.
To prawda. On jechał dwadzieścia... On jechał dwadzieścia sześć minut? Jak dobrze mówię? To robi mi Taxi Challenge. Oczywiście sobie od razu zadzwonię po taksówkę, bo mi się tam nie chce jechać.
Hey, can I get a cab? Stay where you are. I got a driver right around the corner. Cool.
Ustaw stoper, za ile taksówka będzie. Coś? Widzieliście to, kochani? Coś nas zagryzło. Jakaś puma ze syrena.
<laughs> Ja już sam przekinasz.
Ze syrena. Ze syrena. Ze sy...
Tego tu, tego tylko nie było.
Tego nie było.
I pokazać kostki Rubika?
No.
Tego nie było. Jak, nie, jak tego nie było, to powiedzcie. Jak nie było, to dam wam kostki Rubika.
Nie no, mój kolega tak żartuje.
No.
Ale słuchajcie, y, możemy wam pokazać, jak ułożyć kostkę Rubika na, na, na kolejnym odcineczku. Ułożę.
Can I get a cab right away? Of course. Driver should be with you soon. All right, thanks.
Głosą tą kostkę.
Możesz poka poka y, Alek, poka y, mój współ, y, pra, y, ze współpracą pokaże kostki ułożone. O tutaj jak z bronią pokazuję. Ale czekamy na taksówkę, idziemy po taksi.
Wszystkie strony sprawdzałem.
See we at Mountain State Wilderness.
Franek, ja poważnie mówię. Już jest późno, Alek musi iść do domu.
Dobra, tak więc lecimy dalej. Nie przejmujcie się moją mamą. O, o i o. Okay. Tak więc robimy taxi challenge. Alek! Jak to Astrid mu zaznaczyło? Dobrze, tak więc.
Co? Co?
Lecimy. Oczywiście my sobie pojedziemy dalej. Czyli tutaj. Dobra. Ponaglaj. <laughs> A patrzcie, drzwi nie ma. Dobrze, lecimy. Oczywiście ten, ten kolega jest dys-, ten yy, taksówkarz jest zdesperowany.
Przyjedziemy.
Zobaczymy, czy mu się uda. O. Ej, którędy ty jedziesz, chłopie? Którędy on jedzie? On miał jechać odwrotnie. Nie wiem, zobaczymy, co nasz kolega zdziała.
O!
Nie, chłopak dobrą trasę obrał, to my źle, złą obraliśmy. Zobaczymy, czy nie wypadnie.
Franek, ubierz się i wychodzisz z psem.
Patrzcie, przyhamował! Widzieliście to? Kurde. O, jedź. Oczywiście nasz kolega jedzie. Whee! Jedziemy. Pyk. Na razie nasze... Mu kierowca jedzie. Dobrze. Patrzcie to! Jaki kozak kierowca!
Wyjechał Lucia.
Franek, ubieraj się i idź z psem.
No to chyba mi się coś... No, da se radę.
Już.
A, ruszaj. Udało się? Patrzcie, udało mu się! Yy, oha, nasz kolega sobie nieźle radzi, co nie? No, jedź, gościu! Patrzcie! Dobra, jedziemy, lecimy, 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 lecimy.
O Jezu.
Patrzcie, na dwóch kołach, jaki tryhard.
Patrzcie. Patrzcie, wyskoczy, wyskoczy.
Uwaga, uda nam się. Whee!
No patrzcie, wyskoczy, wyskoczy, wiadomo, wiadomo.
O!
Wyskoczy.
Patrzcie to! Widzicie to, jaki nasz kierowca jest super!
No widzicie, jaki pijany?
Coś, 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 zatrzymaj się.
Widzicie, jaki pijany?
Ruszaj. Nie, nie!
Widzicie?
Yy, aha, może...
Widzicie?
Dajmy mu jeszcze szansę, może mu się uda.
No.
Ej.
Musisz trochę wykręcić driftem.
Ej, tam Fio tam.
Nasz kolega chyba jeździć nie umie. Tak więc będzie się bez taksiciela. Kubek! Wii. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nie.
To nie ja.